Jak otyłość zmienia cielesność i doznania erotyczne kobiet? Wykład numer sto siedemdziesiąt dziewięć Uniwersytetu Sexshopcompl kropka p l. <clears throat> Jaki wpływ ma otyłość na seksualność kobiet? Czy nadwaga zmniejsza odczuwanie w czasie seksu? Czy tłuszcz znieczula? Nasz najnowszy wykład na sexshop kropka com kropka p l, na stronie oraz na Spotify do słuchania. O seksualności kobiet mówi się dziś coraz odważniej. Ale temat wpływu otyłości na cielesność i doznania erotyczne nadal pozostaje rzadko poruszany. Tymczasem nadmiar tkanki tłuszczowej wpływa nie tylko negatywnie na wygląd, ale też na sposób odczuwania przyjemności. Dostęp do stref erogennych, a nawet anatomię. Zmienia się więc nie tylko libido, ale i fizyczne zdolności do odczuwania bodźców. Ta opowieść o ciele, które z czasem wymaga większej troski, uważności i zrozumienia, zarówno ze strony samej kobiety, jak i partnera. Przyjemność nadal jest możliwa, ale nie przebiega już po dobrze znanych schematach. Ciało, które zmienia się w ciszy. Niewidoczne skutki otyłości. Otyłość rozwija się często niezauważalnie. Kilka dodatkowych kilogramów rocznie, nieznaczne zmiany w obwodach ciała, obniżająca się aktywność fizyczna. Ale podczas gdy wzrok skupia się na fałdkach brzucha czy bioder, w tle zachodzą mniej widoczne zmiany, które mają bezpośredni wpływ na cielesność i życie intymne kobiety. Przede wszystkim dochodzi do pogrubienia warstwy tkanki tłuszczowej w okolicach miednicy i krocza. Tłuszcz może gromadzić się wokół wzgórka łonowego, zasłaniając lub zagłębiając łechtaczkę i wargi sromowe, przez co stają się one trudniej dostępne zarówno dla partnera, jak i dla samej kobiety. Dodatkowo nadmiar tkanki tłuszczowej wpływa na termoregulację i ukrwienie. Obszary, które wcześniej były ciepłe, pulsujące i dobrze zaopatrywane w krew, mogą stawać się mniej reaktywne. <clears throat> To przekłada się na obniżoną wrażliwość na dotyk, trudności z podnieceniem czy wolniejsze pojawianie się lubrykacji. Kolejnym aspektem jest przesunięcie środka ciężkości ciała i napięć mięśniowych. Zwiększone otłuszczenie brzucha może sprawiać, że kobieta ma mniej kontroli nad dolnymi partiami tułowia i mięśniami dna miednicy, co przekłada się na osłabioną reakcję seksualną, w tym mniejszą intensywność orgazmu.
Te zmiany zachodzą powoli i często bez konkretnego momentu przełomu, przez co kobiety nie zawsze łączą je z pogorszeniem jakości doznań erotycznych. W efekcie wiele z nich zaczyna myśleć, że coś jest z nimi nie tak, nie dostrzegając, że ciało po prostu działa według innych zasad, wciąż zdolne do przyjemności, ale potrzebujące innego podejścia, bardziej świadomej i czułej uważności. Więcej nie zawsze znaczy lepiej. Jak nadmiar tkanki tłuszczowej wpływa na doznania? Tkanka tłuszczowa jest nieodłącznym elementem kobiecego ciała. Pełni ważne funkcje ochronne, magazynuje energię <clears throat> i reguluje gospodarkę hormonalną. Jednak gdy jej ilość przekracza pewien poziom, może zacząć oddziaływać na jakość doznań seksualnych, tworząc fizyczne bariery między bodźcami a zakończeniami nerwowymi. W miejscach takich jak wzgórek łonowy, okolice warg sromowych czy łechtaczka, nadmiar tłuszczu może powodować otulenie tych delikatnych struktur, co sprawia, że stają się one mniej dostępne i wrażliwe na dotyk. To z kolei oznacza, że do osiągnięcia satysfakcji potrzebna jest silniejsza lub dłuższa stymulacja. Ponadto tkanka tłuszczowa ma właściwości amortyzujące. Podczas dotyku czy penetracji siła bodźca może być rozpraszana lub tłumiona, co zmniejsza intensywność odczuć. Dla wielu kobiet oznacza to konieczność dostosowania rytmu i rodzaju pieszczot, czasami większą kreatywność w poszukiwaniu sposobów, które będą bardziej efektywne. Co istotne, nie jest to kwestia braku wrażliwości czy ochoty, ale fizjologiczna zmiana, która wymaga zrozumienia i uważności. Dodatkowo większa ilość tkanki tłuszczowej może powodować dyskomfort mechaniczny podczas niektórych pozycji seksualnych. Ucisk na okolice intymne czy ograniczona mobilność wpływają na komfort i zdolność do pełnego zaangażowania się w akt seksualny. W efekcie seks może wymagać więcej planowania i eksperymentów, aby znaleźć odpowiednie rozwiązania zapewniające zarówno przyjemność, jak i wygodę. Ta rzeczywistość uczy, że więcej wcale nie oznacza lepiej. Kluczem do satysfakcji staje się jakość, uważność i indywidualne dopasowanie, a nie ilość czy siła bodźców.
Przewodnictwo bodźców. Dlaczego tłuszcz może znieczulać? Nasza skóra i tkanki podskórne są gęsto utkane zakończeniami nerwowymi, które odpowiadają za odbieranie bodźców dotykowych i przekazywanie ich do mózgu jako przyjemność czy ból. <clears throat> W miejscach szczególnie wrażliwych, takich jak okolice łechtaczki czy wargi sromowe, zakończenia nerwowe znajdują się bardzo blisko powierzchni skóry, co pozwala na intensywne doznania podczas dotyku czy stymulacji. Jednak w przypadku nadmiaru tkanki tłuszczowej, zwłaszcza w rejonie miednicy i krocza, warstwa tłuszczu działa jak izolator. Fizycznie oddziela zakończenia nerwowe od bezpośredniego kontaktu z bodźcem, co sprawia, że sygnały przekazywane do mózgu są słabsze, mniej wyraźne lub pojawiają się z opóźnieniem. Co więcej, tłuszcz ogranicza również ukrwienie tych obszarów. Mniejszy przepływ krwi oznacza niższą temperaturę i wolniejsze dostarczanie tlenu oraz składników odżywczych, co dodatkowo osłabia funkcjonowanie nerwów i zdolność do odczuwania przyjemności. Ta zjawiskowa izolacja i niedokrwienie razem tworzą efekt tłumienia doznań, który często jest mylnie interpretowany jako brak zainteresowania seksem czy obniżone libido. Tymczasem jest to raczej fizjologiczna redukcja ciała na zmianę jego struktury i funkcji. Fizjologiczna, fizjologiczna reakcja ciała, przepraszam. Zrozumienie tego mechanizmu pozwala kobietom i ich partnerom spojrzeć na seksualność przez pryzmat czułości i cierpliwości. Docieranie do przyjemności wymaga bardziej świadomego, delikatnego podejścia, które uwzględnia specyfikę zmieniającego się ciała. Anatomia intymna w nowej topografii. Zmiany związane z otyłością wpływają nie tylko na ogólny kształt sylwetki, ale też na szczegóły anatomii intymnej, które mają ogromne znaczenie dla doznań erotycznych. Tkanka tłuszczowa może gromadzić się wokół wzgórka łonowego, części łechtaczki i warg sromowych, powodując ich ukrycie lub mniejsze wyeksponowanie. To sprawia, że stymulacja tych miejsc staje się trudniejsza zarówno dla kobiety podczas samopoznania, jak i dla partnera podczas zbliżenia. Zmienia się też położenie struktur, co może wpływać na sposób odczuwania bodźców i komfort podczas seksu. Warto zwrócić uwagę na kilka istotnych aspektów wpływających na anatomię intymną w kontekście otyłości. Zmniejszona widoczność łechtaczki. Może być częściowo otoczona przez tkankę tłuszczową, co utrudnia bezpośrednią stymulację.
Pogrubienie warg sromowych, powodujące ich większą masę i obniżoną elastyczność, co może zmieniać odczucia podczas dotyku. Zmiana kątów i dostępności wejścia do pochwy, co może wymagać modyfikacji pozycji seksualnych. Napięcie i osłabienie mięśni dna miednicy wpływające na kontrolę nad orgazmem i komfort podczas stosunku. Zmniejszona czułość skóry i błon śluzowych, wynikająca z ograniczonego ukrwienia i przewodzenia impulsów nerwowych. Ta nowa topografia intymna nie oznacza braku możliwości satysfakcji seksualnej, ale wskazuje na potrzebę odkrywania i adaptacji, zarówno indywidualnie, jak i w relacji partnerskiej. Dzięki uważności i otwartości można znaleźć nowe sposoby na głęboką i pełną przyjemność, nawet jeśli ciało zmienia się z czasem. Libido a hormony – niedoceniony związek. Tkanka tłuszczowa nie tylko zmienia sylwetkę, ale wpływa też na równowagę hormonalną. U kobiet z otyłością często obserwuje się nadprodukcję estrogenów przy jednoczesnym obniżeniu poziomu testosteronu, hormonu niezbędnego do podtrzymywania libido. Dodatkowo otyłość koreluje z insulinoopornością i stanem zapalnym, co dodatkowo zaburza rytm cyklu menstruacyjnego, nastrój oraz gotowość na seks. Kobieta może nie tyle nie chcieć seksu, to po prostu nie czuć się na niego gotowa fizycznie i emocjonalnie. To delikatny mechanizm, który warto rozpoznawać i wspierać z empatią. Cielesność w relacji, ciało jako bariera i most. Nie tylko fizjologia ma znaczenie. Otyłość wpływa też na psychikę. Lęk przed oceną, niepewność, kompleksy dotyczące nagości – to wszystko wpływa na to, jak kobieta czuje się w relacji. Seks może przestać być źródłem przyjemności, a zacząć kojarzyć się z napięciem i stresem. Unikanie bliskości może być mechanizmem obronnym, ale ciało nawet większe nadal pragnie dotyku i czułości. Kluczem jest zrozumienie, że ciało nie musi być perfekcyjne, by było zmysłowe. Potrzebna jest komunikacja, adaptacja i odwaga, by pozwolić sobie na przyjemność w ciele takim, jakie jest dziś. Gdy seks staje się logistyką, praktyczne bariery. Zbliżenie, które kiedyś było spontaniczne, może przybrać formę wymagającej logistyki. Kobiety z otyłością częściej skarżą się na bóle kolan, problemy z kręgosłupem, zadyszkę czy ograniczoną mobilność. To realne ograniczenia, które wpływają na pozycje seksualne i długość trwania aktu.
Wymaga to większej kreatywności, planowania, a czasem użycia akcesoriów wspierających komfort jak poduszki, wałki czy odpowiednie łóżka. Seks nie musi być perfekcyjny wizualnie, ale może być dogłębnie satysfakcjonujący, jeśli odpowiada na potrzeby obojga partnerów. Nie każda kobieta z otyłością ma problemy z seksem. Wbrew stereotypom, wiele kobiet z wysokim B M I prowadzi satysfakcjonujące życie seksualne. Zdolność do odczuwania przyjemności zależy od znacznie większej liczby czynników niż sama masa ciała. Kluczowa jest relacja z partnerem. Świadomość własnego ciała, doświadczenie, otwartość na eksperymenty i poziom akceptacji. To, że ciało się zmienia, nie oznacza, że traci wartość. Kobieta, która zna siebie i swoje potrzeby, może osiągać głęboką satysfakcję seksualną niezależnie od rozmiaru ubrań. Co pomaga odzyskać czucie i przyjemność? Dla kobiet, które czują, że ich doznania się zmniejszyły, istnieje wiele praktycznych i emocjonalnych dróg powrotu do zmysłowości. Prezentujemy kilka rozwiązań, które często przynoszą poprawę. Fizyczne i emocjonalne wsparcie. Masaże i dotyk bez oczekiwania. Pozycje zmieniające nacisk na stawy, zmniejszające nacisk na stawy. Ćwiczenia ujędrniające dna, dno miednicy. Użycie lubrykantów i olejków pobudzających. Praktyki uważności i oddechu. W relacji z partnerem. Otwarta rozmowa o zmianach w ciele. Eksperymentowanie z rytuałami, z rytuałami bliskości. Czas na przyjemność bez pośpiechu. Czułość niezależna od seksu. Wspólne szukanie nowych ścieżek przyjemności. Dziękuję za wysłuchanie tego, myślę, dość interesującego wykładu. Zapraszam oczywiście na zakupy w Sexshopcompl kropka p l, <clears throat> gdzie kilkanaście tysięcy produktów premium. Możecie zamówić dziś i otrzymać je jutro, jeśli wyrobicie się do trzynastej. Wysyłamy to z naszego magazynu. No i oczywiście ja ze swojej strony dodam, że nie ma lepszej i skutecznej metody na ciało pozytywność jak ruch i ograniczenie spożywania żywności. Także trzymajcie swoje B M I w normie i tym sposobem zwiększajcie swoje odczucia w sypialni. Dziękuję bardzo, zapraszam do subskrybowania i do usłyszenia w kolejnym odcinku.